Panie trenerze, jeszcze 3 tygodnie temu byliśmy postrachem wszystkich zespołów z górnej tabeli, z górnej części tabeli. Teraz po 3 porażkach z rzędu raczej Polpharma jest w kryzysie i szanse na sprawienie niespodzianki w play-off są marne. Jak pan ocenia tę sytuację?
No ja oceniam tak, że szanse są. Jak byli, tak i zostali, takie same. Bo będziemy grali z najlepszym chyba zespołem w Polsce, bo chyba będziemy startować z 8. miejsca. Ale to nic nie zmienia. Myślę, że naprawdę mamy szansę powalczyć z zespołem. Oczywiście będzie bardzo trudno. Ostatnio mamy naprawdę, tak szczerze powiem, za dużo problem w zespole. Ale musimy z tym jakoś poradzić. Nie jest to dla nas, dla całego zespołu łatwe, ale trenujemy, robimy swoją pracę. No i mamy ciągle nadzieję, że coś tam poprawimy i spróbujemy powalczyć naprawdę w playoffach też.
Jaka jest pana analiza ostatnich 3 spotkań w wykonaniu Polpharmy i porażek?
O, bardzo, bardzo różne to i bardzo dużo różnych powodów jest. Naprawdę, bo no, tu nie jest żadna tajemnica. Nie trenowaliśmy normalnie ostatnie 2 tygodnie, bo zawodniki Carter, Macaulay i inne też mieli dużo problemów związanych z kontuzjami, inne problemy też były. I to naprawdę to wpływa na zespół. I nie mogliśmy normalnie trenować, nie mieliśmy zawodników do treningu wystarczająco. I druga rzecz psychologiczna, już chyba mieliśmy zapewniony awans do playoff. To też może tam miało wpływ taki, że próbowaliśmy jakoś tak, nie wiem, nie grać może na 100%, zawodniki myśleli, może i tak możemy wygrać. I graliśmy z dobrymi zespołami, oni pokazali, że jak my gramy nie na 100%, to każdy zespół może wygrać z nami. I to jest naprawdę duża, duża różnica, kiedy wszyscy grają na 100% i kiedy nie grają na 100%.
I my akurat, każdy zawodnik w naszym zespole jest bardzo ważny i jak jeden wypada, jeden albo drugi z powodu kontuzji, to mamy od razu bardzo olbrzymi problem, bo nie mamy 12 takich równych zawodników i naprawdę ciągle szukamy tego, jak poradzić teraz bez podstawowego rozgrywającego, a to nie jest naprawdę łatwo. I no, mam nadzieję, że przynajmniej Ben będzie zdrowy, bo ciągle też ma kontuzję i nie może grać na 100%, na całym. Ale teraz już tak trochę lepiej wygląda, to mam nadzieję, że będzie lepiej.
To znaczy Johna Cartera przed chwilą widzieliśmy na treningu, raczej stał troszeczkę z boku. Czy bierze pan go pod uwagę w meczu przeciwko Startowi Gdynia, a później przeciwko Zgorzelcowi?
Na pewno póki Jovan jest w naszym zespole, on jest, ja bierze go pod uwagę, ale teraz tak normalnie to przygotujemy się grać bez niego. No, jak on będzie gotów do gry i ta ręka będzie mu pozwalała trenować i grać, to oczywiście będziemy korzystać z niego, ale to nie wiem, to chyba wygląda na to, że to jest mało prawdopodobne.
Mało prawdopodobne. Inaczej sytuacja ma się z Benem McCauleyem, prawda? On w Koszalinie wrócił do składu, mecz jak na niego przeciętny. Jakie rokowania są przed Benem?
Nie, no to ja rozumiem, że wszyscy widzą, że on gra, że jest, może grać, ale to jest tak, prawdę mówiąc, że chłopak 2 tygodnie prawie nie trenował, to no, nie ma cudów, jak ktoś nie trenuje, to nie może na meczu zagrać bardzo dobrze, czy idealnie, czy naprawdę. I był to dla niego bardzo trudny mecz i jestem tylko zadowolony z tego, że on w ogóle próbował grać, pokazał, że wolę walki, że chce grać, że chce pomóc zespołowi, ale naprawdę to było bardzo trudno bez treningów od razu iść i grać na meczu i kiedy boli nogi, to nie jest tak proste i nie jest tak łatwe. Oczywiście on stracił swoją dobrą formę, którą prezentował wcześniej i teraz mamy też problem, a jak wiemy, to Ben jest taki zawodnik, który dużo znaczy do naszego zespołu.
Znaczy stracił formę, ale można zakładać, że na Turów będzie gotowy.
Mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję.
No, mam nadzieję. To nie jest tak, że Polpharma po osiągnięciu celu sportowego, jakim był awans do play-off, odpuściła sobie, że tak powiem kolokwialnie, następną część sezonu i po osiągnięciu tego celu już nie ma o co walczyć.
Nie no, my z zawodnikami zawsze rozmawialiśmy na ten temat i na pewno nie odpuściliśmy. Oczywiście może tam coś w głowie trochę jest taka gdzieś głęboko informacja, że już mamy playoff. Nie wiem tego, ale zawsze chcieliśmy grać do końca. My ciągle mamy dużo nad czym pracować na treningu, ale jak mówiłem, no, jak nie mamy, byli momenty, kiedy nie mieliśmy nawet 5 podstawowych zawodników do trenowania, no to nie uda się nie trenować, a dobrze grać na meczu. To po prostu nie ma możliwości takiej i ten proces treningów był bardzo taki słaby <clears throat> ostatnio i teraz tylko, dopiero teraz, dzisiaj, wczoraj zaczęliśmy znowu tak normalnie trenować, bo możemy na to pozwolić, bo już większość zawodników są zdrowi i to mam nadzieję, że taki będzie i będziemy gotowi na playoff.
Może będzie to przewrotne, co powiem, ale wydaje się, patrząc na statystyki, że Turów Zgorzelec w porównaniu ze Stelmetem to jest ten dla nas łatwiejszy przeciwnik.
Nie, naprawdę nie. To nie może tak być, bo to są najlepsze zespoły w PLK, w Tauron Basket Lidze i to znaczy <laughs> nie może być tak, że oni są łatwiejszy przeciwnik dla nas.
Patrząc na te dwa mecze, które z nimi rozegrali.
Tak, ale to każdy mecz to jest inna historia. Pamiętam, kiedyś ktoś mówił, że nam bardzo nie pasuje Tarnobrzeg, a potem zaczął nam pasować, to tak samo może być i tu. To naprawdę ja wiem, że kiedy my graliśmy z Turowem, oni grali w Europie, w VTB Ligie, to byli zmęczeni, dużo mieli podróż, tak, podróżowali po całej Europie, to zawodnicy byli zmęczeni, a teraz, kiedy zostaje tylko jeden cel, że oni muszą być przygotowani na nasz zespół, to oczywiście oni będą gotowi i będą gotowi 3 razy lepiej niż byli wcześniej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.